Witam Was na kanale Sims Week, ja jestem Pandorama. Dzisiaj zapraszam Was na kolejny CC Build. Tak, dzisiaj mamy CC Build i mamy dzisiaj walentynki. Jak widzicie po miniaturce, jest to taki domek, szklarnia, dwa w jednym takie. Stwierdziłam, że chcę zrobić romantyczne miejsce, ale też bez przesady, żeby ono było całe w czerwieni i w ogóle i w ogóle. Tylko taki mój wymarzony domek na walentynki. Mi się marzy w sumie taki wyjazd, gdzie będę otoczona wodą, pięknymi widokami, naturą, ale też pięknym wnętrzem. Jest ono trochę surowe, są tam kartony, jakieś tam kraty, takie po piciu albo po piwie, malutka łazieneczka, wszystko jest przeszklone, łóżko będzie z palet, takie miejsce do odpoczynku, troszeczkę rozmyślenia. Dla mnie romantyzm kojarzy się troszeczkę inaczej, ale do tego to zaraz. Jak widzicie, większość już była gotowa przed moim meblowaniem, ze względu na to, że ja Wam już mówiłam, pokazywałam parę razy, robienie jeziorek zajmuje masę czasu i naprawdę szkoda marnować tak naprawdę ten czas w buildzie, żeby Wam pokazywać, jak ja kamień do kamienia dostawiam, więc zazwyczaj ucinam to całkowicie. Zasadę pokazałam Wam w Tips and Tricks, więc jeżeli ktoś chce wiedzieć, jak to mniej więcej robić, to zapraszam do tej serii. Ja zawsze robię takie jeziorka, ale właśnie z fontanny, tak jakby nie lubię tych głębokich, bez sensu są dla mnie, są za głębokie po prostu. A tu chciałam, żeby to wyglądało w miarę fajnie, dawało taki romantyczny nastrój troszeczkę, ale też taki nastrój natury, autentycznie natury takiej, czystej natury. I to mi się kojarzy z takimi bardziej walentynkami niż właśnie jakieś czerwone pokoiki. Nie mój styl totalnie po prostu. Może dlatego nie zrobiłam i zdecydowałam się na coś takiego. Plus to siedziało mi w głowie i wiem, że to troszeczkę przypomina ten ostatni domek szklany, ale tutaj macie wszystko skompresowane na takiej bardzo małej powierzchni. Jest tycia kuchnia, bardzo malutka łazieneczka. To jest typowy taki domek na wyjazd. Jednorazowy jakby, ale też jako domek letniskowy. Plus ten wyspowy styl, wyspiarski, nie wyspowy. Taki fajny akcencik, że widzimy też wodę i jesteśmy nad tą wodą, nie tylko naokoło nas, jeżeli ktoś chce wstawić w środek lasu, to też fajnie będzie wyglądać, ale tutaj pod to się tak jakby wzorowałam, że prócz tego jeziorka naszego naokoło widzimy ten taki ocean, tak to nazwijmy. Morze, jezioro, ocean. O ile okna i sufit tak jakby, ten przeszklony, są czarne, to cała reszta jest w jasnym drewnie, bieli, takich fajnych, delikatnych kolorkach. Jest tam pudełeczko takie w w kształcie serduszka, żeby jednak to dalej były walentynki. Chociaż, tak jak wam mówiłam, ja troszeczkę inaczej rozumiem to wszystko, troszeczkę inaczej przeżywam takie jakby walentynki. Od zawsze coś na walentynki musiałam robić. Jak byłam sama, to gdzieś wychodziłam. Ogólnie walentynki są dla mnie kolejnym zwykłym dniem, chociaż od kilku lat są troszeczkę ważniejsze ze względu na to, że wtedy poznałam się z moim chłopakiem obecnym. Totalnie przez przypadek, w totalnie zabawnych okolicznościach i dużo lepiej sobie je kojarzę. Chociaż nie powiem, walentynki zawsze były takim czasem dla mnie i starałam się poświęcić je sobie, poświęcić ten dzień jako celebrację czegokolwiek tak naprawdę. Więc zazwyczaj chodziłam do kina. Chodziłam do kina, patrzyłam na to, jak inni też wychodzą, nawet parami. I siedziałam tam sama i wcale nie czułam się źle tak naprawdę, bo celebrowałam związek sama ze sobą. Bo jeżeli siebie nie lubicie, to jak mają was inni polubić? I ja to zawsze powtarzam, jakim cudem mają was polubić wasi znajomi albo wasz przyszły partner, jeżeli wy siebie samych nie lubicie? No to skoro wy nie jesteście w stanie ze sobą wytrzymać, gdzie no, żyjecie ze sobą na co dzień, 24 na dobę, nawet jak śpicie, no to jak inni mają z wami wytrzymać, tak? Więc co roku dla mnie to był taki moment, żeby sobie odpocząć, odpocząć od myślenia o wszystkim i zrobić coś dla siebie, wyjść, zjeść sobie ciasto, pochodzić po mieście, zrobić cokolwiek, tylko nie siedzieć w domu i użalać się nad życiem, bo to jest bez sensu. A odkąd mam chłopaka, tak, obecnego i spędzamy, wiadomo, te walentynki razem, to tutaj jest taka prośba razem z leciutkim takim tipem, poradą taką małą, dla dziewczyn w szczególności, bo to my zazwyczaj zapominamy totalnie o tym. Walentynki to nie jest Dzień Kobiet. To nie jest dzień, w którym faceci idą za nami, bo my chcemy sobie gdzieś iść i oni muszą z nami iść. To jest dzień zakochanych, obojga zakochanych. Żeby było śmieszniej, Walenty był facetem, tak? No to tym bardziej. Ja staram się naprawdę, wiadomo, nadal robić to, co chcę, nadal te walentynki spędzać w pewnym sensie po swojemu, ale doszła ta druga osoba, która też jest ważna w ten dzień i ta druga osoba nie musi chcieć pójść na ten film, co wy chcecie. Nie musi chcieć pójść z wami do restauracji, nie musi chcieć akurat tego i tego robić. Dlatego zapytajcie. Prosta zasada, zapytajcie, rozmawiajcie ze sobą. Nie ciągnijcie go na film, na który on nie chce iść. Pójdźcie może z nim na jego film. Albo znajdźcie jakiś kompromis, może jest film, który chcecie obejrzeć razem. Ja właśnie walentynki zrobiłam sobie w weekend i poszliśmy na super film, spędziliśmy dzień totalnie zwyczajnie niby, ale przez to, ile pracy mamy, Ile zajęć w ogóle dziennie mamy, to jak mało się widujemy, dla nas nawet jeden dzień na układaniu puzli, leżeniu w łóżku, oglądaniu YouTube'a i pójściu na chwilkę do kina jest naprawdę super, bo na co dzień to nie jest takie proste. A tak znalazła się chwila. Ja zapytałam, co on chce, on zapytał, co ja chcę. Znaleźliśmy coś pomiędzy tym wszystkim. Jest co wspominać przynajmniej, a nie, że zabiorę go na jakiś byle jaki film, który w sumie sama nie wiem po co oglądam, bo ja tak chcę i on będzie się męczyć i ja będę patrzeć na to, jak on się męczy w ten dzień. I w sumie zawsze mnie denerwowało to, że wszyscy traktują to jak dosłownie jak Dzień Kobiet, że to tylko chłopak ma się starać w walentynki, a tak nie jest. Ja lubię naprawdę dawać z siebie wszystko, w szczególności w związkach międzyludzkich, gdzie od tego, jak my się zachowujemy, wszystko zależy. Jeżeli nie jesteśmy w stanie dojść do kompromisu nawet w taki dzień, a w szczególności w taki dzień, Dzień Zakochanych, no to jak my żyć będziemy ze sobą? To jest taka mała przestroga i troszeczkę też taki mały tip właśnie, porada, bo przez tyle lat chodzenia w walentynki sama do kina napatrzyłam się na katusze dosłownie chłopaków, którzy są ciągnięci na komedie romantyczne, chociaż nie mają na to ochoty, ale no tak się jakoś przyjęło, że w Dzień Zakochanych trzeba coś zrobić i trzeba słuchać się tego drugiego partnera, tak? A może posłuchajmy się nawzajem? Tak będzie dużo łatwiej. I to absolutnie nie jest tak, że ja się do kogokolwiek czepiam, że nie wiem, chcę coś narzucić komuś, czy zrobić komuś przykrość. Nie o to chodzi totalnie. Chodzi mi o to, że czasem zatracamy się w tym, co powinniśmy zrobić i w tym, jak to powinno wyglądać według nas i zapominamy całkowicie o tym, że nie o to chodzi. Że nie chodzi o to w walentynkach ani w żadnym święcie, żeby się pokazać, żeby zrobić to, co każdy film nam mówi, albo to, co nam reklamy mówią. Tu chodzi o celebrację tego dnia i celebrację uczucia, które wiąże nas z tą osobą, albo ze sobą, rzecz jasna. I to, jak my to przeżyjemy, zostanie z nami, a przynajmniej powinno z nami zostać. Dlatego spędźmy ten dzień jak najprzyjemniej dla obu stron. I naprawdę tak się robi piękne wspomnienia. A to wspomnienia zostają z nami do końca życia. Ale już przechodząc do jeszcze innego tematu, dzisiaj będą dwa odcinki. Teraz widzicie CC Build, a już za godzinę pojawi się taki tour bardziej, ale w serii Speed Build, czyli w serii bez modów. Też tam zrobiłam coś takiego malutkiego, dobra, nie malutkiego, ogromnego, ale coś w stylu walentynek, coś typowo na walentynki i stwierdziłam, że czemu by wam nie pokazać tego wszystkiego w jeden dzień. Mam nadzieję, że to nie będzie za dużo i że obejrzycie sobie oba odcinki. Tak samo przypominam o tym, że w tym tygodniu mamy tydzień live'ów Około 20:30 zaczynamy i staramy się codziennie ruszyć z jakimś tam live'em dla Was. Mam nadzieję, że oba buildy Wam się spodobają, że wpadniecie na live'a. Jak zwykle linki do modów będą albo w opisie, albo w przypiętym komentarzu. Jest ich dość mało, więc wydaje mi się, że nie powinny jakoś tam zbyt dużo zająć. Wszystko mniej więcej w tym samym czasie będzie też na galerii. No i rzecz jasna ten drugi odcinek zapraszam za godzinkę. A jeżeli oglądacie to powyżej tego, jak już to wrzuciłam, no to sprawdźcie szybko, bo są dwa odcinki. Może jeden i drugi Wam się spodoba, kto wie. Mam nadzieję i rzecz jasna, jak zwykle proszę Was o opinie jakieś swoje, tak i komentarze w komentarzach. Mam też nadzieję, że walentynki miną Wam tak, jak sobie zaplanowaliście, albo lepiej niż sobie nawet planowaliście, lepiej niż mieliście nadzieję, myśleliście, że dostaliście wymarzoną walentynkę albo wymarzoną rzecz, którą chcieliście dostać i że ten jeden dzień w roku, Dzień Miłości, będzie niezwykły, albo przynajmniej nad wyraz przyjemny. A dla tych, co nie lubią walentynek, nie martwcie się, jutro jest kolejny dzień, zwyczajny i macie już kolejne z głowy. W następnych odcinkach będziemy już wracać do normalnych budowli. Myślę, że może niedługo pojawią się jakieś restauracje w speedbuildzie, bo ostatnio mam na to jakąś fazę, takie mam wrażenie. A póki co w CC Buildzie szykują się nadal pokoiki różnego typu i rzecz jasna szykują się też mieszkanka, bo mam kilka w głowie i myślę, że w najbliższym czasie powinno pojawić się na przykład mieszkanie w stylu Barbie, bo to był bardzo fajny pomysł przez kogoś zaproponowany. Dalej chcę, żebyście mi dawali w komentarzach jakieś propozycje do buildów. Ja to wszystko czytam, nawet jak nie odpisuję, to mówię wam, ja to czytam, staram się wam odpisywać, ale no wiadomo, jest was coraz więcej i tych komentarzy jest coraz więcej i staram się odpisywać na te, które uważam, że powinnam, a resztę łapkuję. Niektóre, jak widzicie, też serduszkuję, także nie martwcie się. Wszystkie komentarze są przeczytane, czasem po jakimś czasie, ale zawsze staram się przejść przez te stare odcinki też i zobaczyć, czy czegoś tam ciekawego nie napisaliście. A na tą chwilę ja się będę z wami żegnać. Zapraszam was na kolejny odcinek za godzinę i na kolejne odcinki w ogóle na naszym kanale, które się pojawiają codziennie. Zapraszam was na live'y, do grupy na Facebooku, Instagrama, Snapchata, bo też mamy. Linki w ogóle w opisie są do wszystkiego, do Facebooka, do strony itp. itd. A na tą chwilę ja się z wami żegnam. Do usłyszenia. Pa!